Cześć, witajcie moi mili, czwórka z tej strony i witam was serdecznie w kolejnym odcinku Co to jest? Tym razem będzie to taki odcinek, w którym chciałabym powiedzieć o grze naprawdę, naprawdę dużo, ale wygląda na to, że nie powinnam, ponieważ to jest jedna z tych gier, które należy odkrywać samemu, więc będę się trzymać jak najbardziej bezpiecznych informacji. Przed wami This War of Mine, produkcja, za którą odpowiada polskie eleven bit Studios i która w tym momencie jest fenomenem. To jest gra, która prześcignęła przynajmniej na chwilę na Steamie najnowszy Call of Duty, która na chwilę walczyła też z Far Cry'em czwartym. A umówmy się, jeżeli chodzi o poziom tych produkcji, na zasadzie, która z nich jest triple A, a która jest zwykłym, małym indykiem, od razu widać. This War of Mine jest małą produkcją, ale podbiła już w tym momencie serca bardzo wielu graczy, więc jeżeli jeszcze o niej nie słyszeliście, albo jesteście ciekawi, co ja o niej myślę, to zapraszam serdecznie. Zostańcie i posłuchajcie. This War of Mine opowiada o wojnie, ale o wojnie zupełnie innej niż ta, którą znamy z Battlefielda czy z Call of Duty. Tu wojna i cały konflikt stanowi jako takie tło dla prawdziwej przygody, takiej prawdziwej, prywatnej przygody, która rozgrywa się pomiędzy kilkorgiem nieznajomych sobie osób. Wszyscy spotykają się w takim opustoszałym, starym budynku, zrujnowanym, który jednak stanowi w tej chwili jakiekolwiek schronienie, więc tutaj też się znaleźli. Od tej pory będą musieli po prostu próbować przeżyć w takiej szarej, brudnej, wojennej rzeczywistości. Właśnie w tym momencie jako gracz przejmujemy kontrolę. Naszym zadaniem będzie utrzymanie tych ludzi przy życiu. Gra dzieli się na dwie bardzo wyraźne i odrębne części. Po pierwsze mamy dzień, podczas którego będziemy zajmować się bazą, zarządzać naszymi zasobami i asygnować ludzi do przeróżnych prac. Spędzimy też dużo czasu po prostu obserwując tych ludzi i coraz lepiej ich poznając. Każda ważniejsza myśl będzie odkładana w dzienniku postaci, który my będziemy mogli czytać, dzięki czemu poznamy ich nastawienie, to czy zgadzają się z naszymi decyzjami, czy też nie, czy może są smutni, może czegoś potrzebują. To bardzo ważny element gry, ponieważ dzięki niemu czujemy, że ci bohaterowie są naprawdę ludźmi, którzy są w niektórych momentach słabi, w niektórych momentach potrzebują pomocy, a w innych powiedzmy są zadziorni albo wykazują wielką chęć przetrwania. Na samym początku wszystko nawet wygląda całkiem nieźle, ponieważ jeżeli dobrze zwiedzimy bazę, to znajdziemy tam trochę zapasów, trochę materiałów do rozbudowy i tym podobnych, ale te zapasy bardzo szybko się kończą, a wszystkie rozbudowy i naprawy będą wymagać naprawdę dużej ilości materiałów.
I tutaj dochodzimy do tematu nocy. Kiedy skończy się dzień lub kiedy zdecydujemy, że już nie mamy co robić za dnia, rozpoczyna się ta druga część This War of Mine. Część nocna, kiedy to decydujemy, co nasi bohaterowie tej nocy będą robić. Jedni mogą spać, inni czuwać, jeszcze inni powinni wyjść i znaleźć zapasy. Zawsze będziemy iść tylko jedną osobą na poszukiwania, więc bardzo ważne, żeby była ona w dobrym stanie. Ranny lub wycieńczony człowiek będzie po prostu wolniejszy i bardziej niezdarny, co może przysporzyć nam wielu problemów. Ważne też, żeby miał ze sobą odpowiednie narzędzia oraz odpowiednio duży plecak. Tak czy inaczej musimy liczyć się z tym, że narażamy go na duże niebezpieczeństwo. Gra co prawda da nam podstawowe wskazówki na temat tego, gdzie się udajemy i co w tej lokacji możemy znaleźć, ale to, czy trafimy tam akurat na bandytów, czy nie, jest bardzo często losowe. Więc o ile czasem będziemy mieć szczęście i napotkamy totalnie pustą lokację, tak innym razem możemy trafić na bandytów. A umówmy się, atakowanie czterech uzbrojonych gości z małym nożykiem jest po prostu mało rozsądne. Dlatego w takich wypadkach będziemy musieli się wycofać do bazy. Należy jednak zauważyć, że nie wszystkie postacie, które spotkamy podczas tych nocnych eskapad, będą nam wrogie. Wiele z nich będzie chciało handlować, będzie prosić nas o pomoc i będziemy musieli się jakoś odnieść do ich próśb, co znacząco odbije się na naszych bohaterach. Jeżeli komuś pomożemy, to będą zadowoleni. Jeżeli komuś nie pomożemy, zostawimy na pastwę losu, czy będziemy świadkami jakichś makabrycznych wydarzeń, to będą smutni i te wydarzenia będą ich przybijać. I zawsze będziemy musieli podjąć decyzję, czy na przykład będziemy interweniować, chronić kogoś, pomagać i narażać jednocześnie siebie, a jeżeli siebie, to i całą grupę, czy może będziemy grać bezpiecznie, ale w wielu miejscach będziemy musieli zagryźć zęby i powiedzieć, cóż, wojna, tak musi być. Można śmiało powiedzieć, że This War of Mine testuje nas jako ludzi. Przez cały czas zmusza nas do podejmowania bardzo trudnych decyzji, przez co jest bardzo angażująca. Jako gracze powoli coraz bardziej przywiązujemy się do bohaterów, którymi gramy i jest nam trudno, kiedy im dzieje się coś złego. Pamiętam, że kiedy po raz pierwszy zginął ktoś z mojej drużyny, wyłączyłam grę. To nie był rage quit. Ta postać zginęła z mojej winy, a ja w tym momencie powiedziałam sobie: okej, dość, przerwa. To było mocne. Oczywiście moglibyście zapytać, ale czwórka, dlaczego nie wczytałaś stanu gry? Przecież mogłaś skorzystać z save'a i twoja postać by żyła. Otóż nie, w tej grze nie ma save'ów. To jak dobry roguelike, macie jedno podejście. Oczywiście, kiedy zamykacie grę, to stan zostanie zapisany tak, żebyście mogli kontynuować, ale jeżeli coś się wydarzy podczas waszej przygody, to jest to ostateczne. Zabili wam postać, to ją zabili, nie ma kroku w tył.
Większość z Was mnie trochę zna już i wie, że lubię tego typu podejście, ale muszę powiedzieć, że w tej produkcji ono jeszcze dodatkowo bonusuje, bo przez nie człowiek ma wrażenie, że cały czas stąpa po bardzo kruchym lodzie. W każdej chwili może się coś zrąbać, zepsuć i wszystkie nasze wysiłki pójdą na marne. Osobiście świetnie bawię się w This War of Mine, chociaż słowo bawię jest trochę nadużyte, bo czasami gra jest naprawdę bardzo brutalna w wyciąganiu konsekwencji z naszych czynów i człowiek po prostu cierpi. Wielkim plusem dla gry jest brak jakichkolwiek udziwnień, nie ma tu zombiaków, mutantów i tak dalej, tylko szara, wojenna rzeczywistość. Kolejną sprawą jest to, że nie ma tu zbyt wiele pomocy dla gracza. Kiedy pierwszy raz rozpoczynamy naszą przygodę, sami musimy dojść do tego, jak co działa, w co można klikać, w co lepiej nie klikać, a co może nam przynieść jakieś korzyści. Jako gracz odczuwam strasznie wielką satysfakcję z samego procesu poznawania gry, więc w tym wypadku This War of Mine całkowicie wpisuje się w moje upodobania. Ale nie dajcie się zwieść mojemu zachwytowi. To nie jest tak, że w tym wypadku natrafiliśmy na grę, która jest pozbawiona jakichkolwiek błędów. I chociaż te niedociągnięcia są dosyć małe, to warto o nich powiedzieć. Po pierwsze, interfejs i sterowanie. Są rozwiązane w bardzo prosty sposób. Wybieramy jedną z postaci, klikając na nią albo klikając na jej awatar i wskazujemy, co ma robić. Takie Sims w dwa D widziane z boku, a nie z góry. No i o wiele bardziej mroczne. Mimo prostoty tego rozwiązania, nieraz zdarzyło mi się zlecić do wykonania jakąś czynność niewłaściwej osobie, ponieważ nie jest to jakoś mocno oznaczone, komu w tej chwili wydajemy rozkazy. Oczywiście tam na dole jest pokazane, że to jest akurat ten rysuneczek, ale mogłoby to być mocniej oznaczone i gracz by się mylił o wiele, wiele rzadziej. Tak samo łatwo o nieporozumienia, gdzie nasza postać zamyka drzwi ze złej strony i nagle zostaje zamknięta na zewnątrz, albo zamiast uciekać stoi przy drabinie i po prostu obrywa kolejne strzały od napastnika. Jest trochę takich rzeczy, przez które sterowanie wydaje się nie do końca dopracowane, chociaż nie do końca jestem w stanie namierzyć konkretnie ten moment, w którym to niedopracowanie występuje. Kolejna sprawa to losowość. Jest to poniekąd podstawa tej produkcji, to właśnie dzięki temu czynnikowi gra za każdym razem pisze trochę inny scenariusz. Dlatego trochę smuci fakt, że już przy piątym czy szóstym podejściu człowiek zaczyna wyraźnie dostrzegać schematy, kiedy coś może się zadziać i kiedy może wystąpić dany event. Bardzo szybko uczymy się, że w trakcie dnia nic nam praktycznie nie grozi, kiedy może przyjść sprzedawca i tym podobne.
Zaskoczyło mnie to, że aż tak szybko możemy to odkryć, szczególnie, że tak jak mówię, gra właściwie opiera swoją żywotność właśnie na tym elemencie. Do tego ta łatwość wychwycenia pewnych schematów istniejących w grze prowadzi do tego, że człowiek dość szybko pojmuje, co ma na początku robić i początkowe etapy gry zamiast być cały czas pewnym odkrywaniem i pewną przygodą, przeistaczają się w takie bardzo rutynowe elementy typu wiem, że muszę iść tu, wiem, że na początku muszę nazbierać tego i wiem, że nie wiem, no teraz akurat zmyślam, zaatakują mnie dopiero trzeciej nocy, więc na razie mam wolne. Takich rzeczy moim zdaniem nie powinno być. Nie chcę wam tu rzucać konkretnymi przykładami, żebyście nie mieli spoilerów tak naprawdę i na wypadek, gdybyście rzucali kamieniami za jakiekolwiek spoilery. Staram się, żeby było tu ich jak najmniej. Ostatnia sprawa, którą chciałabym poruszyć z tych, które mi trochę nie pasują, to fakt, że gra nigdy nie pozwala nam użyć więcej niż jednej osoby podczas przeszukiwania budynków w nocy. Prawdopodobnie to czysto designerska decyzja. Na zasadzie projektant gry uznał, że te nocne wyzwania są stworzone z myślą o tym, że gracz będzie się posługiwał tylko jedną postacią. Problem polega na tym, że nie jest to w grze w żaden sposób wytłumaczone. Fajnie by było, gdyby gra chociaż zaoferowała jakieś wytłumaczenie, takie jak, nie wiem, na przykład jakiś posterunek, przy którym trzeba się przemknąć, przez co bezpiecznie robić to pojedynczo, czy cokolwiek innego. Bo w tej chwili to ograniczenie jest trochę sztuczne i takie wymuszone. Ale powiem szczerze, te małe rysy nie zmieniają jednak faktu, że This War of Mine jest produkcją wybitną. Nie boję się użyć tego słowa, wybitną. Śmiało zgłębia trudny temat wojny i pokazuje go z zupełnie innego punktu widzenia, za co bardzo, bardzo dziękuję twórcom. Wszystkim, którzy jeszcze nie grali, serdecznie polecam This War of Mine. Serio, warto w to zagrać. Chłopaki z eleven bit Studios odwalili kawał świetnej roboty, a do tego nie spoczęli na laurach i wypuszczają patche, które mają zlikwidować pomniejsze i nieliczne glitche. Natomiast jeżeli już graliście w This War of Mine, to podzielcie się swoimi wrażeniami w komentarzach. Dajcie znać, czy wam się podobało, jakie były wasze historie. Może napotkaliście jakieś duże błędy, o których nie wspomniałam, bo ja ich nie napotkałam. Czekam na wasze komentarze, a tymczasem będę się żegnać. Bardzo, bardzo dziękuję, że obejrzeliście kolejny z moich materiałów. Jeżeli wam się podobał, zostawcie lajka, bardzo mnie to zawsze motywuje. A tymczasem znikam. Trzymajcie się, czwórka, bez odbioru.